Witam wszystkich serdecznie. Chciałem Wam przedstawić mój drugi projekt, który zacząłem gdzieś w dwa tysiące dziewiętnastym roku. Jest to, e, czołg Mark jeden brytyjski z pierwszej wojny światowej, dokładnie z bitwy nad Sommą, która została stoczona od pierwszego lipca do osiemnastego listopada tysiąc dziewięćset szesnastego roku. Była to największa bitwa pierwszej wojny światowej. Chciałem wykonać winetkę właśnie z tej oto bitwy. Winetka miała przedstawiać czołg, który pokonuje wzgórze z drutem kolczastym i ulega nam zakopaniu w błocie. No niestety po latach to, co wykonałem, przestało mi się podobać. Została mi też zwrócona na forum uwaga, że pale i drut kolczasty, który użyłem, jest za gruby, więc postanowiłem to zmienić. Tak samo wykonanie błota, które tutaj widzicie, jest nudne, więc zabierzmy się do pracy. Drut usunę za pomocą szczypiec. O. Drut, którego użyłem, no jest za gruby. No widzimy właśnie winetkę bez, już z usu-, z usuniętym drutem kolczastym i palami. Przymiarka modelu. Więc tak, model malowałem ręcznie, bez żadnych szablonów. Aerografem z ręki. Gąsienice są gumowe. Było z nimi kilka problemów, ale jakoś się udało. Po lekkich przymiarkach i przemyśleniach przystępujemy do dalszych czynności nad, nad winetką. Do błota użyję produkt Miga. Jest to błot, mokre błoto i trochę żwiru, którego zebrałem. Przystępujemy do mieszania.
I nakładamy do pojemnika warstwę błota. Chciałem uzyskać gruboziarnisty, o może grubość ziarniste błoto, więc dlatego użyję tego żwiru. Wkładamy do pojemnika błoto z miga i mieszamy do uzyskania jednolitej konsystencji. Po wymieszaniu nakładamy na winetę. Jak wskazują zdjęcia z tamtego okresu, teren, pole bitwy było jednym wielkim błotem, nierównomiernym, z dziurami, z wyżłobieniami. Także tak, tak podobnie starałem się takie błoto uzyskać. Przy, przymierzam model w celu ustalenia jego ostatecznej pozycji na winecie. I jak już to osiągnąłem, to przystępuję do, nie wiem jak to nazwać, ubłocenia modelu na podstawce. Czołg jest w skali jeden do siedemdziesięciu dwóch. Jak widzimy, staram się jak najlepiej potrafię oddać fakturę błota. Znaczy oddać tą powierzchnię, żeby nie była równomierna, tylko jakaś taka poszarpana. Wykonam też tu zagłębienie przy czołgu i zaleję je wodą w celu urozmaicenia tej winety. Teraz przystępuję do ubłocenia gąsienic, żeby było jakoś to tak bardziej realnie. Nałożę błoto. Gąsienice są pordzewiałe, ale błoto, jak wiadomo, w sumie czołg jechał, no to błoto musi być również i na górze. Po bokach czołg się brudził. Nie może być czysty.
Staram się nakładać nie za dużo błota, ale na tyle, żeby było widać, że jest. Dosypałem jeszcze żwiru i efekt końcowy przedstawia się tak. Jak widać, błoto jest nieregularne. Faktura jest ciekawa moim zdaniem. Teraz następnym etapem będzie pomalować błoto, nałożyć pigmenty. Kolor jakiś European Earth albo coś podobnego. I zobaczymy, jak to wyjdzie w kolejnych odcinkach. Także z góry zapraszam Was do śledzenia kolejnych, eta- kolejnych etapów zbudowy z prac nad tą winetką. Na, na dzień dzisiejszy kończę. Dzięki za oglądanie. Trzymajcie się. Cześć.